Jaki fajny poranek dziś mamy. O, jest 31 października. To niesamowite. Muszę zrobić psikusa mojej siostrze Nancy, póki jeszcze śpi. Uwielbiam Halloween. To czas, kiedy mogę zaprezentować moje żarty. Zaraz zrobię odlotowego ducha. Myślę, że Nancy się spodoba. Chodźmy rozstawić pułapki. Nancy śpi w swoim łóżku. Umieścimy ducha prosto nad nią. Mam nadzieję, że będzie zachwycona. A jak wam się podobają moje rękawice? Tak naprawdę nie są dla mnie. Dam je Nancy. O tak, jej pasują zdecydowanie bardziej. Co mamy następne na liście? Kilka kuleczek przed łóżkiem. Sprawią, że Nancy migiem się obudzi. No i oczywiście klejący slime dla twarzy. Jakie to obrzydliwe, już sobie wyobrażam, jaka Nancy będzie wściekła. Wyciągamy slime i kładziemy go na tacy. A tacę stawiamy tutaj. Gotowe. Muszę stąd wiać, zanim się obudzi. Ojej, jaki miałam miły sen. O nie! Co to za potwór w moim pokoju? O mamo! Co z moimi rękami?